Hey, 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 I get a bag, no chips. No chips. I get these chips, no dip. No dip. Like we playing poker, she wearing a choker, but she do not give me no lip. No lip. Shawty a bad little bitch.
BTM Team mamy jaszczurkę! Tutaj close-up jaszczurki. To jest nowy członek teamu. Ona lepiej skacze niż Dawid. Pokaż! Pokaż! Pokaż, że umiesz! Bunny hopa, patrz!
Nie!
Żadne zwierzęta nie zostały zranione w tym filmie. Dziękujemy.
Ten eter mi wciąż dany, o. Półtora roku, a mój PESEL ci wciąż znany, ha? Wszyscy dookoła wiecznie biją pianę. Ty pytałeś, gdzie jest Fifi, na wybrzeżu był schowany. Tam spędziłem całe lato marmurowe, liżąc rany. W mojej głowie dwa się różne gryzą światy. Chcę być poza głównym nurtem, ale kusi widmo platyn. Z jednej strony chciałbym kiedyś znów się wzruszyć, pisząc rapy. Z drugiej chciałbym robić hajs, nie czuć w sumie nic poza tym.
O, panie, Już.
Już? Widzicie, jak będzie się poświęca, tak leje deszcz, jest taka pogoda, a my co z Maćkiem? Trzeba dzisiaj wrzucić odcinek, więc... Zobaczcie.
Wymyśliłem nowy projekt, który mi rozgromi blok pisarski i rozgromi w głowie mury.
Jeszcze raz maj.
Ale teraz siedzę w Warsie z kubkiem pociągowej lury, bojąc się, że nie zapomnę nigdy woni twojej skóry. Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji. Dziś powietrze pachnie jak ostatnie dni wakacji. Deszcz na betonie, deszcz na betonie. Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji. Po co mi ten pociąg, skoro ciebie nie ma na stacji? A melodia się urywa niby hejnał Maria.
Czy cię woła Majak bez koła? <laughs>
Nie mi nie woła, nie gadaj pierdół.
Opa, koło odpadło.
A my to naprawię. Kurde.
Jak naprawić koło, które cały czas się odkręca? Poradnik majaka.
Nie wiem właśnie. Jestem zły. Wejdź tu!
O, wlazło.
O. Kurwa. Tą pogodę za... To wszystko przez pogodę. To wszystko przez te chmury.
No, leję dalej.
Kurwa, nie leję, tylko napier... Co się odje...
O, chyba żyje.
Dobra. Chyba. Czego odwrócię. Macie mocno cię, bo to będzie misja kopanie koło.
Okej. O kurczę.
O, może nie wypalę. O ja pierdolę. O, coś poszło.
Ty kurde, ociera prawie o tarczę.
Ej chuj.
Ta milimetry.
Ja mi się zaklinował! Kurwa, krzesełko.
Dobra, nie. Już działa.
Nieprawda?
No to.
Kurwa, co to za gówno jakie poklejone tu?
Siki.
Dzień dobry, kupiłem nową maszynę za oto 50 polskich złotych. To jest damka, ale hamulec ma. Czekajcie.
O!
Coś strzela, ale jest dobrze, tam naprawdę to jest damka mojej cioci. Swojego rumaka odwiozłem, bo nie chcę mieć mokrego, ja nie chcę być mokry, a to ma tak zwane te wachlarze, znaczy błotniki to są. Ale wachlarze, tak.
Wachlarz.
Umiem na tym wheelie, manuala.
Pokazuj.
Dobra.
Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji.
Jeszcze raz, tak?
Dziś powietrze pachnie jak ostatnie dni wakacji. Deszcz na betonie, deszcz na betonie. Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji. Po co mi ten pociąg, skoro ciebie nie ma na stacji, a melodia się urywa, nie... Zakochani
Dzień dobry. To są Maćka stare gripy, zakładamy nowe, bo...
Tak, gripy to się wytnie. Gripy nie po...
<laughs>
Majak bierze stare, ściągamy te, Majak bierze, nie wiem czy to...
Łódźki jagiellońskie do... Tak, za darmo, jak biorą stare... Jak biorą za darmo, to trzeba brać.
Dokładnie. No i zakładamy.
Maciek robi unboxing gripów. Jakie piękne dartmury.
Pięknie.
Piękne.
Pakowane gripy, nowe takie same.
Tak. I...
Majak bierze tego...
To się wytnie. Jak zamontujemy te gripy na rower, to zrobimy jakieś ładnie przejścia z tymi gripami i w ogóle będzie fajnie.
Elo.
Dzień dobry Państwu. Są nowe gripy, można zobaczyć. Są nowe gripy, wszystko dobrze. Więc nic, tylko jeździć.
ludzie chcą patosu. Ja się staram być przyziemny i mam na to sposób. Nie powiem ci, że twa obecność jest jak dar od losu, albo śpiew skowronków, albo... Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji.
Tak, na pieprze poszłem?
Dziś powietrze pachnie jak ostatnie dni wakacji. Deszcz na betonie, deszcz na betonie. Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji. Po co mi ten pociąg, skoro ciebie nie ma na stacji, a melodia się urywa niby hejnał mariacki. Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji. Dziś powietrze pachnie jak ostatnie dni wakacji.
Pan Paweł będzie skakał.
Deszcz na betonie, deszcz na betonie. Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji.
Jest pan Igorek i robimy ognisko.
Po co mi ten pociąg, skoro ciebie nie ma na stacji, a melodia się urywa nie... Skóry. Twoja skóra pachnie jak ostatnie dni wakacji. Dziś powietrze pachnie jak ostatnie dni wakacji. Deszcz na betonie, deszcz na betonie. Twoja skóra.